Bi, bu, glarb. To po robotowemu, czy ktoś tam siedzi? Nic nie mówi. To nie jest robowóz.
Fiu, to co mogło się stać?
Może coś jest nie tak z torem, a nie z wozem. Może krety kopią tunel pod torem, a silne wstrząsy sprawiają, że wóz zjeżdża.
O rany!
Rety.
One bez problemu śmigają po torze.
A to znaczy, że żadne krety nie kopią tunelu.
Ale na pewno nie poprosisz inżynierek o pomoc.
Tak, młoda inżynierka sobie radzi, ale macie rację. One śmigają jak wichura. Otóż ja mam hipotestezę. E, hipotestizę? Ugh, mam hipotezę.
Wiesz, że lubię dobre hipotezy, więc słucham.
Gdy mój wóz będzie szybszy, to może wejść w zakręt szybciej i nie wypadnie z toru.
Czyli musimy wykonać testy sprawdzające laboratorium.